Siemanko ludziska, w kolejnym odcinku Fortnite'a i dzisiaj odblokowaliśmy, słuchajcie, Imani, Imani z nagłówków, yy, Imani, Imani z nagłówków i, i dziesięć gwiazdek bojowych. Dobra, yy, dzisiaj właśnie nie wiem, kim bym mógł zagrać. Tą właśnie tą Imani czy tym Taskmasterem, bo ja się jeszcze nim tak dokładnie nie nacieszyłem. No nie wiem, no nie wiem. No, to są jeszcze misje. Co w sklepie? O, o Kuba chce mnie zaprosić. Ale nie chcę. Reakcja. Ja ją zawsze chciałem mieć. Ja bardzo ją chciałem mieć. Może mnie nie stać. Kurde, ile mi teraz tych zaproszeń będzie wysyłać? A, teraz to już przewinąłem. No, no nie wiem, no. Yy, no możemy jeszcze Taskmasterem. Jeszcze się nie tak dokładnie nie nacieszyłem, więc zagramy dzisiaj jeszcze Taskmasterem, a jutro... A dzisiaj sobie jeszcze odblokujemy stronę karnetu bojowego i, nie i yy, spróbujcie zgadnąć, piszcie w komentarzu jak, tak na szybko, yy, co dzisiaj, jaką stronę dzisiaj będę odblokowywać. Otóż będę dzisiaj odblokowywać Groma. Dzisiaj będę już, już mnie ogólnie stać na Groma, ale to będzie na drugim odcinku. Teraz jest pierwszy odcinek. O, ja to mam.
Dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen.
A, dzikość. O, ja bardzo lubię tą emotę Groma. Boże, jak można lubić tą głupią emotę, no! Chyba cię porąbało. O, ja to mam. O co chodzi? Dlaczego nas nie przeniosło do busa? Ten bus tak dziwnie tam szaleje.
Nie mogę się ruszać. Co się dzieje z busem? Nie wiem, o co chodzi. Um, może lepiej wyjdźmy. Bo troszeczkę dziwne to było, że bus nie ruszył w ogóle. Więc wy, wyjdźmy i wejdźmy z powrotem, bo to było dziwne. Bananie! Ty bananie! Ty bananie! Arachrobatyka. Koncentracja. Mały monsterek. Gangnam Style. Przejażdżka Segwayem. Czy tam nie pamiętam, jak to się czytało. Te, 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 te. O, typek pokazuje, ile ma koron. O, ma zero! A popatrz, ile ja mam! Ja to mam! Ej, that's what I want to do. O, teraz bus całe szczęście ruszył. I odcinek trwał już sześć minut, a dopiero co ruszyłem z busa. I to jest bardzo dziwne. Bo tak nigdy jeszcze nie miałem. Bo ja jeszcze tak nigdy nie miałem, że bus nie ruszył. Zawsze ruszał podobno. Ale po prostu, po, po prostu był jakiś lag, wyłączyłem się, z powrotem włączyłem i... I zadziałało.
Jest równo, jest u mnie na zegarku w komputerze równo godzina dziesiąta, chociaż to nieprawda, bo mój zegarek jest przesunięty aż o sześć minut, czyli jest chyba dziesiąta sześć. W moim telefonie jest dziesiąta sześć, ale w komputerze to muszę zmienić zegarek, bo jest kompletnie do, troszeczkę o parę minut przestawiony do tyłu. I to, i, i to właśnie niedobrze. Aha, ale lagi, fajnie. Właśnie, że nie fajnie, bo nie ma być fajnie. Znaczy ma być fajnie, Boże, co ja gadam. Dlaczego ja losuję same pistoleciki, Boże? Nienawidzę pistoletów. No. O, najpierw sobie wypijemy potki. Dobra, dobra myśl, słuchajcie, dobra myśl. Wtedy będę miał całe H P. Bo już właśnie chciałem od razu wypić tą dużą, a potem nie będę mógł tych małych. To bym miał wtedy pięćdziesiąt, a ter-, ale teraz pomyślałem, to mam sto. Żarło, y, nie, dziękuję. Uuu, shotgun niebieski. No. Bierz to. Weźmiemy to oczywiście zamiast pistoleciku. Je, czy ja słyszę przypadkiem lamę? Ja chyba słyszę lamę. Ale nie chcę. Nie chcę jej. Nie chcę, nie chcę. Nie wiem, do czego mi lama. O, o, szybko. Come on, Boże. O, jeszcze tu są drzwi. Tutaj jeszcze nie byłem, bo miecza nie tego nie odblokowałem. Ale zaraz pójdziemy do typów. A, w sumie już teraz. Żeby fajnie się bawić. O no. Anonimowego pokonałem.
Jezu, to jest typek! Wow! Jak ja go na ostatnią chwilę usłyszałem, widzieliście to? Ja go na ostatnią chwilę usłyszałem i mu tak jeszcze szotę w, w głowę yy, yy, tylko raz. Na hita go. O, ale to był stres. Ło, myślałem, że on mnie właśnie idzie zabić. Ja się bardzo tego bałem. Że on zaraz mnie zabije. Okej, ale już jest spokój. Już trzech typów roz, rozwaliłem. No, chociaż potrzebowałoby się troszeczkę amunicji i do snajperki, i do naszego shotguna pięknego. Na rampie będzie na, na, na bank szybciej niż w samochodzie. O, walnęło. Kleposok. Um. E! Dlaczego ja idę do przodu, Jezu? Ale gdzie my jesteśmy? Ja nawet nie widzę swojej strzałki. A tu! To ja muszę tutaj skręcić, bo ja prawie na koniec mapy poszedłem. Ja muszę troszeczkę w środek pójść. No, ja jestem na samym końcu, na krańcu mapy. Co to ma być? To... Aktywuj rozszerzenia! Ukończyłem, dobra. Su. Tędy. A nie, może, może po drodze, żeby przestrzegać zasady drogowe. Bo nie przestrzegamy zasad drogowych. Su, szybko! O, nie przestrzegam zasad drogowych. Ła! U. Mam mały wypadek. Mały, bardzo mały. Mam bardzo mały wypadek.
Yy, dlaczego on się tak trzęsie? Nie, nie wiem, o co chodzi. Dlaczego on się tak trzęsie? Dlaczego? O, o skrzynka! Oto. Stanowisko ulepszania broni. Ja tutaj właśnie chciałem przyjść. A gdzie to? A tutaj to stanowisko, dobra. A weźmy sobie spray, no. Spray będzie lepszy. Tu jest stanowisko ulepszania broni. Weźmy sobie, ulepszmy to. I jeszcze trzecią ule- ulepszmy sobie na niebieską. O, mamy same niebieskie. Nie będziemy już wszystkich do legend ulepszać, bo nie chcemy, bo nie chcemy marnować kasy. Znaczy ja nie chcę. Wy możecie chcieć, ale ja nie chcę. Będę marnować kasy na same legendy. No jak ja przecież tutaj miałem niebieskiego! Dlaczego ja wydałem kasę na ulepszanie tej snajpy? Skoro mam tutaj jeszcze niebieską i dużo lepszą. O Jezu, głupi jestem. I właśnie, i właśnie o tym mówię. Ulepszam, a potem znajduję te same, ale za darmo, co nie? I to mnie denerwuje zawsze. Lotnik, weźmy lotnika. I słuchajcie, mamy już czterdziesty poziom. czterdziesty, no, ale duży. Yy, zostało mi ostatnie zadanie do zrobienia. Yy, tylko muszę się gdzieś ukryć, żeby nikt mnie nie znalazł, bo muszę sobie zadanie przeczytać oczywiście. Zanim przeczytam, to miną lata. Yy, yy, co? <laughs> O! O co chodzi? Ja chcę snajpę na spokojnie wziąć, o to chodzi. Nie, to jest wolna przestrzeń, kurde. Gdzie tutaj się ukryć? No tutaj, a co? Nikt mnie nie zauważy raczej. Jestem zlany ze ścianą. Yy, ukończ zlecenie? A zlecenie. Zrań przeciwników, przeciwników będąc w pojeździe. Kurde, muszę im sto H P zadać? Oj, to może być trudne nawet. To może być nawet nieco trudne. Nawet nie wiem, w którą stronę. A, w tą weźmy, no. Bo tam jest bliżej, bo tam jest koło. Co jeszcze przejdziemy? A nie, nie, nie. Jest! Ale jak fajnie to zrobiłem. Aj. A, doskoczę tutaj.
A, jeszcze nie mam rozszerzenia. Myślałem, że już mam. O, ktoś, ktoś rozwalił kogoś. Ktoś kogoś rozwalił. No jeszcze tutaj mam niebieską za darmo. O! No i to jest najgorsze. To mnie najbardziej denerwuje. Um, a. Już prawie jesteśmy w połowie koła. Jeszcze tylko w tą stronę trzeba troszeczkę skręcić. O, jest rozszerzenie. Strzel- strzelca nie chcę, bo nie chcę miecza wywalać. Śmietnikowy nurek. Śmietnikowy. Śmietnik. Jestem śmietnikowy. O, już jestem ponad... Tam trzeba było skręcić, żeby być w połowie. O, schowajmy się w tym krzaku, ok? Jesteśmy akurat prawie w, ko- w połowie koła, więc teraz nic nas nie dorwie. Jedynie typ może nas zabić, ale... Ale nikt... Nie, wątpię, żeby kto, ktoś nas zabił teraz w krzaku, skoro nikogo nie ma w pobliżu, a poza tym nie widzą mnie na razie. Jeśli ktoś wejdzie do krzaka, to może mnie zauważyć. Sobie tak po, posiedzę. Na razie nie mam co robić. Chciałbym troszeczkę typów znaleźć. Czy tam sobie popatrzę. Kurde, te głupie kwiatki mi zasłaniają. Zdawało mi się, że słyszałem typa, ale to nie jednak on. Tylko szelesty liści drzew. Tam jeszcze jest jakiś domek. Tam jeszcze taka... O, tam jest typek na tej wieży. Widziałem typka na tej wieży. O, ktoś tam wszedł. Na dach poszedł. Nie skacz, bo chcę cię zesnajpić. On mnie nie widzi, bo jestem w krzaku. I co nie? To właśnie najlepsze. Stój i nie ruszaj się. Ja muszę mu w głowę wycelować, no. Ach, chłop się teraz będzie specjalnie ruszać, żeby nikt go nie trafił. Sobie tak popatrzę na niego. Zaraz może... Do, dostał sto dwadzieścia! Oj kurde, jak zwykle się schował. Pewnie się chciał, pewnie się uleczył. No dawaj, wychyl samą głowę, to cię...
On mnie raczej nie widzi, bo ja jestem w krzaku. Aj, poszedł już. Uciekł mieczem. No niestety. Kurde. Dlaczego mnie te teleportuje poza krzakiem? No Jezu. A, dostał sto dwadzieścia, nabój zmarnowany, bo tak go jeszcze nie zabiłem. Ja już go raczej pewnie nie zabiję. dwanaście osób! I nadal jestem prawie w środku koła, ale nadal jestem w kole. No. Sobie tutaj poczekam, dopóki jeszcze w kole jestem, a jak ruszy dopiero koło i będę poza kołem, to wtedy pójdę do koła. <laughs> Mam nadzieję, że może type, ten typek, którego zesnajpiłem ze sto dwadzieścia, to on chyba może poszedł do tego domku. Ale nie jestem do końca pewien, bo on uciekł w, w ta, tam raczej gdzieś, w taką inną stronę niż do tego domku raczej, ale jest możliwość, że może tam pójdzie. No nic, no nie wiemy, co on teraz... Co tam? Co to jest? Co tam za kula taka? A, to jest jakaś taka... Nie wiem, co to jest, trochę mnie to zadziwia. To jest jakaś taka kula. A, to jest taka obronna, gdzie jak, jak ktoś nie wejdzie do koła, będzie strzelać, to ta kula będzie tego człowieka w środku obraniać, bo to jest taka jakby ściana niezniszczalna. Ale jak wejdziesz do tego koła, to wtedy będzie, będzie normalna bitka. Już odcinek trwa ponad dwadzieścia minut. I mało się dzieje. Dwie osoby padły, dziesięć, dziesięć osób zostało. Nawet jeśli będę w pierwszej dziesiątce, nawet jeśli będę w dziesiątce, to w pierwszej dziesiątce to fajnie. Nawet wtedy będzie fajnie. Teraz już raczej nikogo w poje... O! No i nadal jestem w kole, widzicie. No tylko, że ja muszę robić misję, a mi jeszcze zostały, została jedna. Zre... Uruchom zlecenie. Wykonaj zestaw ślizgając się na lodzie. No ale tutaj, tutaj już żadnego lodu nie ma, tam jest lód natomiast. No to nie wiem, w sumie boję się trochę tam pójść, no nie pójdę raczej. Zręcz przeciwników będąc w pojeździe, no same wszystkie zadania są nawet trudne. Nadal jest dziesięć osób, kurde, jeszcze jedna osoba nie padła.
Sobie mieczyk wyciągnę. Jezu, jakie mam lagi. Jeszcze jedna osoba nie padła. Co tam tak mało się dzieje? Myślę, że wszystkie sytuacje dzieją się bardziej na tym. Na Mega City, bo tam oczywiście mogę pójść, bo Mega City też jest w strefie. A natomiast nie całe. Tak myślę, że trzy czwarte jest w kole, a jedna, jedna czwarta jest poza kołem. I myślę, że tam się chyba coś działo. Tak! Ktoś kogoś zabił. Co to było? Ja! Jak to się stało? What? Jakim cudem? A to tutaj było. Nie no, ruszać się nie mogę, no Jezu. Tamten typ też chodzi, a się nie rusza w ogóle. No nie gadaj, że mnie wywali, no Jezu. Ja tam tego typa nie widzę. Ty, lepiej tutaj nie dokuczajcie. Idźcie sobie. Idźcie w pokoju. Ła! Ła! Ło! Wow! Co to było? Widzieliście? <laughs> Ja typa... No Jezu. No i znowu... Ała. Ale co to było? Widzieliście? O, to był czaderski typek, który sobie przechodził, nie widział mnie i go rozdziałałem. Tylko tam on jeszcze miał egzotyczną. A ja jej nie wziąłem. Jeszcze tego soku siorbu nie wziąłem, no bo nie zdążyłem, bo tamten typ mi od razu strzelał. Ale przynajmniej wziąłem legendarnego shotguna i legendarną snajpę.
Zostało osiem osób. No, robi się gorąco. Według mnie się robi bardzo już gorąco. Jestem w środku koła. Ech. Jeszcze jest osiem osób. Słyszałem typa na motorze. Nie no, nie gadaj, że, mi widzie, że widziałem typa jakiegoś. Słyszę strzały dobiegające stamtąd. Tam się klepią. Trochę się bo... Y, już jest siedem osób w ogóle. Mam cztery kile. Uuu. Czy tam coś padł? Ja muszę się przede wszystkim dużo ruszać, żeby nikt mnie nie, żeby nikt mnie nie trafił. Bo jeszcze ktoś z tamtego domku może mnie trafić, ale nie wiem, czy ktoś w ogóle jest w tym domku. No więc jest siedem osób. Jest siedem osób i ten... I ten, i to jest dosłownie chyba, słuchajcie, jeden mecz. Ten odcinek to już dwadzieścia sześć minut, więc już następnego nie będę zaczynać, więc... Typek leci lotnią Shenronem. Czyli teraz wiem, że on może tam sobie wylądować. To muszę się bardziej ukryć, żeby i on mnie też nie widział. Ale teraz już mnie nie będzie widzieć. Tam się wszystko dzieje gdzieś tam na tej górze. I tam ten Shenron, co poleciał, to myślę, że on na tym budynku wylądował. Ale boję się nawet wychylać, żeby nie... żeby... Oh my god. Stypek. Klepią się z shotgunów! Ktoś... A nie, jeszcze się biją. Już ktoś kogoś rozwalił. Co jest grane? Ona aż tyle H P miała? To jest aż za dziwne, że ona tyle H P miała. Myślałem, że oni się tam porządnie sklepali, a ona to zrypała tego gościa, że prawie żadnego H P pewnie nie straciła.
Nie, no Jezu, takie dobre bronie miałem. Tyle tam dobrych, mitycznych broni leżało. Snajpa mityczna, karabin szturmowy mityczny, pompa mityczna. Ale dobra, wbiłem poziom czterdziesty. No dobra, słuchajcie widzowie, jeśli wam się podobał odcinek, to subskrybujcie kanał, lajkujcie i komentujcie. Elo!